Dla tych, którzy nie mieli tego szczęścia i nie załapali się na wczasy pod gruszą, czyli nie ma Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, jest jeszcze nadzieja, a nazywa się ona świadczenie urlopowe. Wczasy pod gruszą i świadczenie urlopowe to nie jest to samo i to musimy sobie zapamiętać. Wyznacznikiem funkcjonowania jednego bądź drugiego jest posiadanie przez daną firmę Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Firma nie musi być do niego zobligowana, ale ten, ten regulamin musi być. Jeśli mamy do czynienia z Zakładowym Funduszem Świadczeń Socjalnych, to pracownicy składają oczywiście wnioski i otrzymują pieniądze w postaci wczasów pod gruszą. Jeśli nie, to pracownicy zatrudnieni w tych firmach innych mogą otrzymać świadczenie urlopowe. Mogą nie oznacza, że dostaną. Podstawowym warunkiem uprawniającym do skorzystania w ramach świadczenia urlopowego jest wykorzystanie czternastu dni kalendarzowych urlopu wypoczynkowego bez przerw, czyli jest to bardzo zbliżone do wczasów pod gruszą w ramach Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Jednak drugi warunek jest kompletnie niezależny już od pracownika, mianowicie musi pracować on w takim zakładzie, który po prostu to świadczenie wypłaca. Skąd wiemy, czy nasz zakład pracy wypłaca takie świadczenie? Dowiadujemy się tego do trzydziestego pierwszego stycznia danego roku. Również dowiemy się w tym samym dniu, jaka będzie kwota, a przynajmniej czy będzie ona równa górnej granicy, czy też nie. Jak wspomniałem, wszystkiego dowiemy się do trzydziestego pierwszego stycznia, zarówno czy będzie nam wypłacone świadczenie urlopowe, jak też jego wysokość. Mianowicie, jeżeli zostaniemy poinformowani, że ma-, jest ono w kwocie maksymalnej, to jest to tysiąc sześćset sześćdziesiąt dwa złote i dziewięćdziesiąt siedem groszy. Chyba że pracownik pracuje w szczególnych warunkach lub, e, o szczególnym charakterze, wtedy będzie to dwa tysiące dwieście siedemnaście złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. Kiedy powinno zostać wypłacone świadczenie urlopowe? Jeżeli nie ma nic w wewnętrznych przepisach zakładowych, to takie świadczenie urlopowe będzie wypłacone najpóźniej dzień przed rozpoczęciem przez pracownika urlopu. Dlaczego tysiąc sześćset sześćdziesiąt dwa złote i dziewięćdziesiąt siedem groszy? Dlatego, że to świadczenie nie może przekroczyć odpisu podstawowego na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych.